Wskazane, bo będę czuł się bezpiecznie. Tak jakbym był praktycznie ubezpieczony, słuchaj, w momencie, kiedy mnie trzymasz za kolano. Ale to chyba tak każdy ma.
A to nie było tak do tej pory.
Nie było, ale zawsze można ten pierwszy raz spróbować. Właśnie o ubezpieczeniu dzisiaj będziemy rozmawiali z Michałem. Dziękuję Tobie, że przyjechałeś ponownie i o jakim rodzaju ubezpieczenia będziemy rozmawiali.
Dzisiaj będziemy rozmawiali o dosyć istotnym ubezpieczeniu dziecka w Norwegii. Czy w ogóle warto, co ono zawiera, co się z czym je. Myślę, że będzie to ciekawy program. Może otworzy wielu rodzicom oczy i zastanowi się też dobrze, czy warto może zainwestować w nasze pociechy dodatkowe zabezpieczenie finansowe.
A zatem zapraszamy do programu. Oczywiście zachęcam Was, abyście pisali w komentarzach, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do Michała, korzystajcie. Michał tu jest i postara się odpowiedzieć na nie względnie podczas programu, względnie po programie.
Zgadza się.
Napiszesz do wszystkich tych, którzy zadają jakiekolwiek pytania dotyczące ubezpieczenia, o którym dzisiaj będziemy mówili, a jest to ubezpieczenie dzieci, bo to jest tak, jeżeli dziecko moje coś zrobi sąsiadowi, a nie wiem, wybije piłką szybę w samochodzie i tak dalej, czy od tego można wykupić ubezpieczenie, czy jest w ogóle takie coś?
To jest chyba najczęściej zadawane pytanie odnośnie ubezpieczenia i sprawdziłem to dokładnie, tylko też to oczywiście zależy od firmy ubezpieczeniowej, bo każdy, kto posiada ubezpieczenie w jakiejkolwiek firmie, powinien też swoim doradcom bądź z Kundecenter tak zwanym sprawdzić dokładnie.
Mhm.
Tego, co ja się dowiedziałem, że często takie rzeczy jak właśnie ta odpowiedzialność cywilna dziecka, czyli jak wybije szybę w aucie, to niestety nie jest pokrywana z tego ubezpieczenia na dziecko, czy też powiedzmy z innych ubezpieczeń, tylko jest pokrywane no już z tego ubezpieczenia auta, czyli jak moje dziecko rzuci w twoje auto, to z twojego ubezpieczenia auta idzie.
Mhm. A to nie będzie możliwe.
No nie będzie możliwe, no bo ja nie mam dzieci.
<laughs> Nie, ty masz grzeczne, chciałem powiedzieć, że ty będziesz miał grzeczne dzieci.
Ja będę miał duże chyba, niegrzeczne.
No, albo duże, tak.
Dokładnie.
No dobrze, ale weźmy pod uwagę tak, kiedy w takim razie można wykupić takie ubezpieczenie na dziecko?
Jest to takie ubezpieczenie na dziecko przede wszystkim wykupić można w dwóch przypadkach. Kiedy jest choroba, czyli tak, powiedzmy,
Wszystko robimy przypadkowo, czy... Aha, chodzi o...
nie, o chorobę, czyli jak dziecko na przykład ma cukrzycę typu 1 czy raka, to dostają rodzice wsparcie finansowe i to są różne kwoty, tam od 300-400 tysięcy, a drugie to jest to, co ludzie najczęściej popełniają błąd, bo myślą, że dziecko złamie rękę, nogę, dostanie odszkodowanie, tak jak w Polsce.
No dobrze, dobrze. No właśnie, no właśnie.
A tak właśnie w Norwegii nie jest.
Jesteśmy z Polski przyzwyczajeni do tego, że złamie palec i tak dalej, dostaniemy dostaniemy pieniądze z ubezpieczenia, tutaj tak nie ma.
Dokładnie.
Ale mówiłeś o tych chorobach takich strasznych jak na przykład rak.
Mhm.
Powiedz mi, czy mogę ubezpieczyć dziecko, które ma w chwili obecnej raka stwierdzonego?
Co to jest tak, że by takie w ogóle ubezpieczenie dostać, trzeba wypełnić ankietę zdrowia tak zwaną na stronie internetowej i jeżeli wpiszemy, że dziecko jest w trakcie leczenia, no to prawdopodobnie zostanie to odrzucone, tak?
Czyli tak naprawdę ubezpieczamy zdrowe dziecko, a nie w momencie, kiedy już jest diagnoza postawiona.
Dokładnie. Dokładnie, bo to chodzi o to, że takie ubezpieczenie się bierze, kiedy dziecko jest zdrowe i jak się nagłego coś wydarzy, na przykład wypadek i dziecko będzie inwalidą. I tutaj też ta wypłata zależy od stopnia inwalidztwa i warto tu, żebyście Państwo sobie sprawdzili, czy wypłacane jest odszkodowanie, jak dziecko jest przy 20%, przy 40% czy przy 50%. Warto to sprawdzić ze swoim ubezpieczycielem, ze swoją firmą właśnie, jak to jest wypłacane.
Mhm. Ale jak do ciebie zadzwonię, no to mi powiesz.
No powiem szczegóły, tak?
Mhm. A powiedz mi, co w ogóle pokrywa takie ubezpieczenie na dziecko? Bo tak naprawdę mówisz, że jeżeli z tego, to nie z tego, jeżeli z tego, to nie z tamtego.
No właśnie. Mhm.
Co pokrywa? Konkrety.
Konkrety to jest tak, wypadek, czyli dziecko na przykład skoczy z dachu, zostanie inwalidą, na wózku się na przykład poruszy.
Mhm. No jak skoczy z dachu, to nie wypadek, bo skoczyło z dachu.
No tak, tylko że dzieci, właśnie to jest różnica między dorosłymi a dziećmi, że dzieci nie biorą odpowiedzialności za siebie.
Jak wyleci, spadnie z dachu. <laughs> Aha.
O to chodzi, bo dorosły jak skoczy z dachu, powiedzmy, albo coś robił na dachu i spadł, mogą nie wypłacić.
To może być nie wypadek. Aha.
A dziecko to jest, wiesz, osoba, która nie jest do końca w 100% odpowiedzialna za siebie, dokładnie.
A widzisz.
Więc wypadek i choroba, tak? To są te dwie rzeczy, kiedy wypłacane jest odszkodowanie.
Mhm. Hmm.
Jeżeli na przykład dziecko będzie inwalidą i ty masz na przykład dom czy mieszkanie swoje i będzie potrzeba przebudowa tego mieszkania do osoby niepełnosprawnej, to też ubezpieczalnia może się dołożyć do tego. Kwoty są różne w zależności od firmy, może być to 300-400 tysięcy, może dużo, może nie, ale szczerze mówiąc leć trochę.
Dobrze, mówimy o kwotach, ale co pokrywa to ubezpieczenie? Co pokrywa? Czyli tak, wypadek powiedziałeś, czyli przykład, spadnie z dachu, pojedzie deskorolką elektryczną 75 na godzinę, roztrzaska się i tak dalej, czyli wypadki takie, które mogą się zdarzyć każdego dnia.
Tak.
Co jeszcze? Na przykład jak się bije moje dziecko z innym dzieckiem i dostanie ten, tak.
Wiesz co, to no to tak samo pierdziel. No to wiesz, jakby było inwalidą, tak, z tego powodu.
Mhm. A jeżeli będą obrażenia typu zielone oczy i tak dalej,
Stały stopień inwalidztwa. Niestety nic, to nie jest uznawane jako to nie jest też uznawane jako stały stopień inwalidztwa.
złamanie ręki wtedy. Czyli uszczerbek na zdrowiu, konkretnie uszczerbek na zdrowiu stały musi być, żeby dostać z tego ubezpieczenia pieniądze.
Tak. Konkretny uszczerbek na zdrowiu. Stały. Dokładnie.
Rozumiem.
To jest ta różnica między Polską a Norwegią.
A jak moje dziecko zabije psa niechcący?
Jak masz ubezpieczenie psa, no to wtedy wypłacają ci za ubezpieczenie.
Czyli to nie ma nic wspólnego.
Nie ma nic wspólnego.
Co jeszcze takiego jest, a co jeszcze jest takiego, co by można było wyróżnić w tym, za co płacę?
Co ty masz za dzieci, kurde?
Czyli co pokrywa jeszcze takiego znamienitego, co może się wydarzyć każdego dnia?
A wiesz co, to jest też tak, że jak dziecko jest na przykład w szpitalu minimum 10 dni I wtedy od dnia pierwszego do roku czasu wypłacane jest tak zwany taki jakby dagpenger, tak można to nazwać, 500 koron na przykład, czy 400 dziennie.
Mhm.
Czyli na przykład jak będę powyżej 10 dni, dziecko jest na przykład 2 miesiące w szpitalu, to od pierwszego dnia do tego drugiego miesiąca jest te 500 koron za każdy dzień.
Dla ciebie, dla rodzica.
Tak, bo chodzi o to, że ty jak na przykład jeździsz, odwiedzać dziecko w szpitalu, to za bramki, za parkingi, za takie drobne rzeczy zawsze się płaci i to jakby ma pokryć w jakiś sposób, powiedzmy.
Ale te drobne rzeczy kumulują się w sumę całkowitą o określonej kwocie, która jest duża.
Dokładnie. Dokładnie.
Mhm.
Tak samo jest z tym, jak dziecko na przykład zostaje w domu i z powodu choroby nie może chodzić do szkoły. Jak dziecko jest powyżej 30 dni w domu, to od 31 dnia do 365 dnia, czyli do roku czasu, też możesz dostać 500 koron. O, czy odszkodowania płaci się podatek? Martyna.
Właśnie dziękujemy Martyna za pytanie, bo ja prowadzę program, Michale. Dziękuję Ci bardzo, że mnie tutaj gonisz.
No uderzyłeś mnie w głowę, myślałem, znaczy odpowiedź na pytanie.
Nie, jestem po raz pierwszy wyższy od Ciebie, ale <laughs> czy od odszkodowania płaci się podatek? Bo to jest takie właśnie pytanie, które wiesz co, rzeczywiście dziękujemy Martyna, bardzo dobre pytanie i trafne.
Nie, nie płaci. No to jest... Nie płaci się żadnego podatku.
Nie płacimy podatku, czyli to są lewe pieniądze.
Można tak powiedzieć. Tak na Norwegię to w sumie bez podatku to dziwne, nie?
No tak, ale wolałbym nie dostać tych podatków, tych pieniędzy, a mieć zdrowe dziecko tak naprawdę, nie?
No właśnie. Dokładnie.
No, ale tutaj wymieniłeś mi konkretne rzeczy i wymieniłeś mi też znamienitą taką rzecz, że rzeczywiście w momencie, kiedy rodzic chce się zająć dzieckiem, nie zawsze może, a chciałby być. Niekiedy są to czasami ostatnie dni tego dziecka i jednak no, rzeczywistość jest taka, że te rachunki nie uciekają i tak to wszystko robimy i po czym tracimy to dziecko, jeszcze później zostajemy z problemami.
No właśnie.
Tutaj w tym momencie jest jakaś tam pomoc finansowa
Zgadza się.
w takim przypadku i można jakby odciążyć myśli doczesne od myśli takich, które krążą wokół dziecka.
No, finanse przede wszystkim chodzi, że może to nie zwróci zdrowia dziecka, ale pomoże rodzicom chociaż częściowo, tak, pokryć jakieś koszty, bo to wiadomo, jak człowiek jeździ po lekarzach, to wydaje te pieniądze, tak?
Mhm. Czyli tak naprawdę, bo to kolejne pytanie, co się dzieje w przypadku dłuższej choroby dziecka?
No to właśnie, dokładnie.
No to właśnie powiedziałeś, że rodzic jest zabezpieczony w formie takiego dagpenger, które wynosi 500 koron, 550, tak?
Dokładnie. 500 jest, 400, zależy jaka firma, to warto sprawdzić, ale między 400 a 500 tak mniej więcej są wypłacane.
Dobrze, czy są jakieś ograniczenia w ubezpieczeniu dzieci? Czyli, czy jeżeli dziecko ma 65 lat, mogę je ubezpieczyć?
Wiesz co, tutaj dziecko można ubezpieczyć 65?
Nie, to nie to pytanie. Czy są jakieś ograniczenia, jeżeli chodzi o ubezpieczenia dzieci?
Co dziecko w ogóle można ubezpieczyć?
Dziecko dla rodzica jest zawsze, pamiętaj.
No ja wiem, no dla mi ojciec cały czas powtarza,
Zawsze będziesz jego dzieckiem.
że się starzeje on, patrząc na mnie.
Tak, aha.
Nie wiem, czy to komplement.
Nie rób mu tego. Nie rób mu tego. Pozdrawiamy. Panie Kuczkoczki, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. <laughs> Co największe ograniczenia, jakie są, to przede wszystkim Są ograniczenia odnośnie niektórych chorób. Ja tutaj sobie nawet wyszczególniłem, bo już stary się robię, ja zaczynam zapominać rzeczy, że na przykład jak jest choroba psychiczna u dziecka, to czasami się zdarza, że firma ubezpieczeniowa, jeżeli będzie wypadek spowodowany chorobą psychiczną albo jakąś chorobą inną, to może nie wypłacić odszkodowania.
Mhm.
Też na przykład jak niepełnosprawność jest poniżej 15% w przypadku blizn i oszpecenia dziecka, tak? Mogą też nie wypłacić.
Mhm.
Albo na przykład poniżej 20% jak jest w przypadku astmy, alergii, celiaki, to jest, o ile pamiętam, na gluten, tak? To są te choroby na gluty, sprzedane.
Mhm. Na gluty? Z nosa?
Nietolerancji pokarmowej i egzemy, to też jest taka choroba skóry, czyli są takie ograniczenia.
Czyli ważne jest, aby skontaktować się z osobą, która naprawdę ma wiedzę na ten temat, żeby przedstawiła całą sytuację i tak naprawdę skatalogowała nam to, czy warto, czy nie warto.
Dokładnie, dokładnie.
Bo też czasami, no nie oszukujmy się, no nerki, kombinerki, no to kombinujemy, że na przykład dziecko jest chore i tak dalej, jeździ na wózku na przykład inwalidzkim i ubezpieczę to dziecko, czy dostanę, jeżeli ubezpieczyłem w momencie, kiedy już jest na wózku, czy dostanę pieniążki na przebudowę mieszkania?
No wtedy nie, no bo to już zdarzyło się po fakcie, tak.
A jeżeli dziecko było zdrowe i w momencie, kiedy ubezpieczenie miałem, doznaje dziecko urazu na tyle ciężkiego, że niestety musi mieć ten wózek inwalidzki, to czy dostanę pieniądze na przebudowę i dostosowanie mieszkania do tego dziecka?
Wtedy dostajesz, dostosowują ci mieszkanie do osoby niepełnosprawnej. Dlatego warto pomyśleć, zanim cokolwiek się wydarzy i uwierzcie mi, że to ubezpieczenie na dzieci są zaskakująco tanie, bo one są w 1500, 150, 200 koron miesięcznie, 300.
Ale ubezpieczenie na dziecko, to żebyśmy dobrze zrozumieli, to nie jest ubezpieczenie na życie dziecka, tak?
Nie, ogólnie w Norwegii w przypadku śmierci dziecka dostajesz tylko 100 tysięcy koron na pokrycie kosztów pogrzebu i nie ma czegoś takiego ubezpieczenia, na przykład jak dorośli milion, że dziecko sobie ubezpieczy. Powiem, że to jest trochę ciekawa historia odnośnie tej kwestii.
Czyli nie ma ubezpieczeń na życie na dziecko.
Nie, jest to ciekawa historia, bo zdarzało się wcześniej, wiem, że w Stanach były przypadki ludzi, którzy ubezpieczali dzieci i potem te dzieci ginęły i dostawali rodzice pieniądze. No to straszne to było po prostu i dlatego też na dzieci jest koszt pokrycia pogrzebu, nic więcej.
Dobrze, a teraz Martyna. Bardzo się cieszymy, że jesteś z nami dzisiaj. Konkretne pytanie, kolejne. Mam w przypadku Martyny trójkę dzieci, chciałaby pakiet zrobić. Czy jest jakaś ulga? Trójka, piątka, ja wiem, że na przykład jak masz dziesiątkę dzieci, to wtedy ubezpieczenie za darmo od ciebie, tak? Ty dajesz za darmo.
Chciałbym.
No, ale mówię, że tak.
Gratulacje. Wiesz, ja powiedziałem, żebym pogratulował, a nie, że gratis.
No dobrze, odpowiedzmy Martynie, czy jeżeli ona ma trójkę dzieci w tym przypadku, czy są jakieś na kolejne dzieci jakby rabaty?
Znaczy, wiesz co, każdy jest oddzielnie ubezpieczany, tylko że na jednej polisie, tak?
Mhm.
Ale musisz indywidualnie, bo ubezpieczasz poprzez imię, nazwisko, numer personalny i każde dziecko jest indywidualnie. Tylko że na jednym numerze polisy masz 3 osoby,
Ale odpowiedz, czy jest zniżka?
zniżka?
Raczej chyba nie, bo to są stałe ceny, nie?
Ile kosztuje?
Wiesz co, tak 150-200 koron miesięcznie mniej więcej kosztuje.
Wifil. Od czego zależy 150-200? Czy już ma rękę, czy już nie ma ręki?
Wiesz co, zależy jakie kwoty sobie ustalisz, nie? Bo...
Aha, czyli mogę sobie jeszcze ustawić, ile chcę za na przykład, tak w tym kabarecie. <laughs> Ubezpieczenie na co? Na nogę. Aha, na nogę. A jak dwie? Rozumiesz, czyli
A jak ktoś ma trzecią,
tak, ale to jeżeli chodzi o... Nie idźmy tym nurtem. Michał, proszę cię, nie tą stroną. Ta strona medalu jest zarezerwowana na wieczorny program.
to będzie po 23 będzie.
Tak, ale powiedzmy, mówisz 150-200 koron, czyli chodzi o stawki, które dostanę później jako wypłatę za dany uszczerbek na zdrowiu, tak?
Chodzi o to, że sobie wybierasz stawkę na przykład w przypadku stałego inwalidztwa 500 tysięcy, od wypadków milion i u dzieci jest na przykład coś takiego, że jak dziecko będzie miało na przykład 50% stopnia inwalidztwa, to dostaje tak zwane podwójne odszkodowanie.
Mhm.
Czyli jak sobie ustalę na milion od wypadków i dziecko będzie na przykład 100% inwalidą, no to dostajesz 2 miliony. Jeżeli 80 to 1 800 000 i tak dalej, nie? Więc u dzieci jest coś, czego u dorosłych nie ma. Chodzi o to, żeby po prostu jak dziecko ulegnie poważnemu wypadkowi, żeby rodzice mieli jakieś wsparcie finansowe. I powiem Wam, że ludzie najczęściej właśnie korzystają, kiedy jest jakiś wypadek poważny, czy ta choroba. I no podwójne te odszkodowanie to tak naprawdę jest w ekstremalnych przypadkach, ale jest coś takiego i warto, żebyście sobie posprawdzali właśnie w swoich umowach, czy jak ja wezmę sobie na ubezpieczenie od wypadków na 2 miliony, to czy maksymalnie można dostać 4, bo też takie są możliwości.
Mhm. Mhm. Dobrze, ale teraz przejdźmy do kolejnej rzeczy. Czy jest coś takiego jak odpowiedzialność cywilna, jak dziecko rzuci na przykład kamieniem w auto?
No to tak jak na początku mówiliśmy, nie? Że jak dzieciak rzuci kamieniem w samochód, no to niestety, ale nie ma czegoś takiego, co pokrywa to. Trzeba z własnego ubezpieczenia auta, czy też sąsiada, można się najwyżej z sąsiadem dogadać, jak się dobrze żyje, że mu ten wkład własny się pokryje na auto.
Mhm. Mhm.
Tu też właśnie chciałem wspomnieć odnośnie psa czy szalonej papugi, kiedyś prowadziliśmy program, że tak samo jest i ze zwierzęciem.
Mhm. Na chuj mi to pióro.
Coś w tym stylu.
O kurde, znowu.
Że właśnie w takich przypadkach też nie jest objęte to odpowiedzialność cywilna, że to ja jako właściciel pokrywam wtedy koszty z własnej kieszeni.
Mhm.
To warto też poprawić, bo pamiętajcie, moi drodzy, że te przepisy się zmieniają.
A teraz takie pytanie konkretne, słuchaj, bo to jest tak, mam coś takiego, nikt nie planuje choroby, tak?
No nie.
Nikt nie planuje. Wypełniam ankiety z dzieckiem, dziecko jest całkowicie zdrowe, tam przechodzi te tam kontrole nieraz u lekarzy, dzwonią do lekarzy i tak dalej, tak było w moim przypadku wcześniej. Przy dzieciach może być tak samo. I teraz przeszedłem ankietę i tak dalej. Czy jest jakiś okres karencji?
Tak, jest na dziecko okres karencji 1 miesiąc, czyli tak jak na dorosłego, na choroby, czy na przykład inne ubezpieczenia.
Czyli tak na dorosłego.
Na życie u dorosłego jest z dnia na dzień, ale na przykład na choroby to już jest miesiąc.
Mhm. Mhm.
Na dziecko jest ten miesiąc w ogóle czasu, tak? I dopiero po miesiącu to działa.
Rozumiem, czyli w danym miesiącu, jeżeli coś się wydarzy, to nie pokrywa.
Niestety nie pokrywa. Niestety. No tak, to przede wszystkim jest po to to ubezpieczenie, że jak się coś dziecku dzieje, to żeby mi od razu lecieć, ubezpieczyć, wiesz.
To znaczy wiesz, no właśnie o to chodzi, że tutaj nie chodzi o to, żeby wpaść od razu w błoto.
Dokładnie.
Całe to ubezpieczenie, niech szybko policzę, 150 miesięcznie, no to jest 1800 koron rocznie.
Nie wiem. No tak mniej więcej takie są kwoty, nie?
1800 koron rocznie. I jest to kwota, którą płacimy na wypadek, kiedy by się cokolwiek wydarzyło, tak?
Tak, tak,
Czyli jest to zabezpieczenie rodzica w tym przypadku w różnych ekstremalnych sytuacjach życiowych, tak, finansowe.
tak. Finansowe zabezpieczenie, tak?
Dzięki temu ma też możliwości większe i jakby może być z tym dzieckiem cały czas w tych chwilach, w których tak naprawdę najbardziej potrzebuje rodzica dziecko, tak, jeżeli coś się wydarzy.
Dokładnie.
No a powiedz mi, czy jest takie coś jak opcja super, że na przykład super opcja, nie? Jestem Elon Musk, przychodzę do ciebie i ja chcę mieć ubezpieczenie super, że tam będzie, chłopie, no, mucha nie siada.
Ping. Wszystko. Są takie opcje super i na przykład wtedy w wielu firmach, jak wspominaliśmy wcześniej o tej chorobie psychicznej, że nie są pokrywane wypłaty odszkodowań, to właśnie wtedy może być to bez żadnych ograniczeń, tak?
Mhm, mhm,
Dziecko może też, jeżeli skończy 18 lat, będzie inwalidą, to może dostać rentę inwalidzką jako dorosły, oprócz tego, co NAV proponuje, od wysokości 3 do 6 tysięcy koron ekstra miesięcznie.
mhm,
Z tych wypłat, z tych rent, to wiem, że jakiś jest podatek chyba 5%, o ile pamiętam. Wiem, że jakiś tam mały jest, to już akurat jest z podatkiem, no ale zawsze lepiej mieć te 5 z kawałkiem, czy niecałe 3 ekstra do tego, co mi daje NAV, niż mieć nic, tak?
mhm.
Więc są takie możliwości i też warto każdy, kto ma z Was ubezpieczenie w jakiejś firmie, może sprawdzić, jakie to są dokładnie sumy, tak? Bo one się mogą różnić.
Czyli przychodząc do ciebie tak naprawdę, podsumowując ten program, Michale, przychodząc do ciebie, pytając się o to ubezpieczenie lub jakiekolwiek inne, wyczerpiesz mi, jeżeli chodzi o potrzebną wiedzę dla mnie, wyczerpiesz mi tematy wszystkie, o które ciebie zapytam?
Dokładnie. No ja po to jestem, żeby pomóc.
I zrobisz mi to w języku jakim? Suahili, unga bunga, czy jak to będzie?
Unga bunga. Będzie po polsku.
Po polsku będzie.
Po polsku będzie. Ja mam w ogóle też przygotowane, przetłumaczone na przykład z strony internetowej po polsku, taki wiesz, artykułów na stronie wataha.no.
Mhm. Również wiele artykułów masz.
Zapraszam serdecznie, wchodźcie. Ostatnio był też artykuł dosyć ciekawe, na co zwrócić uwagę przy ubezpieczeniu, więc śledźcie nas, obserwujcie, bo tu jest naprawdę dużo przydatnych informacji.
Mhm.
Ja wiem, że ubezpieczenia to chyba jest jeden z najnudniejszych tematów na świecie, każdy przy tym zasypia, ale wszystko jest dobrze Dokładnie.
Ale każdy się budzi w momencie, kiedy się coś dzieje.
I powiem Wam tak, że Norwegia jest dosyć krajem, jeżeli chodzi o jakiekolwiek usługi, więc źle dobrane ubezpieczenie może naprawdę nas kosztować dużo czasu, pieniędzów i stresu.
Czy jest tak, że przychodząc do ciebie mogę się spuścić na ciebie w takiej formie, że po prostu zrzucam na ciebie odpowiedzialność, że nie doradzisz mi źle?
Słuchaj, a potem
Zadasz mi takie pytania, o których bym nawet nie pomyślał podczas jakiegokolwiek ubezpieczenia? Czy na przykład, powiem ci dokładnie, o co mi chodzi.
jest
A pomyślał pan na przykład, że ubezpieczenie IMBU tego nie pokryje, ale tamto już tak.
śmiało.
Lub na tamto musi pan mieć z tego ubezpieczenia albo z tamtego. Czyli robisz taką deliberację w formie takiej wyczerpującej informacji dla każdego?
Oczywiście, ja staram się każdemu dobrać według ich potrzeb, tak? Bo każdy ma różne potrzeby.
Aha, czyli też mogę tobie powiedzieć, potrzebuję to, to, to i na podstawie tego uszykujesz dla mnie pakiet.
Dokładnie, a ja też Ci powiem, czy to jest rzeczywiście to, czego Ty szukasz, bo czasami się okaże, że może nie.
No właśnie, no właśnie.
Bo tak jak pisaliśmy w poprzednim artykule, największy koszt, jaki w życiu ponosimy, to jest brak wiedzy. Jak nie ma człowiek wiedzy, to często płaci za to dużo, tak? I chodzi o to, że jak ktoś Wam pomoże w jakiejkolwiek kwestii, doradzi, pomoże i sprawdzi, czego Wy naprawdę potrzebujecie, to może Wam naprawdę dużo pomóc w przyszłości.
Mm. Słuchajcie, polecam serdecznie, Michał Kuczkowski, numer telefonu jest na pasku, tutaj leci cały czas. Nie zapomnijcie odwiedzić naszych portali społecznościowych, polubić, udostępniajcie materiały, dlatego że warto, aby dowiedzieli się o tym nasi rodacy, którzy borykają się czy to ewentualnie z wybraniem odpowiedniego doradcy ubezpieczeniowego, czy też mają problemy z jakimkolwiek egzekwowaniem spraw związanych z ubezpieczeniem, to również możecie się do Michała zgłosić. Zapraszam serdecznie, dziękuję bardzo, dziękuję Michale.
Ja również dziękuję wszystkim słuchaczom dzisiaj.
Niech będzie pochwalony.
Pochwalony na wieki wieków.
To jest prawda. Trzymajcie się. <laughs> Trzymajcie się, dziękujemy.